Można powiedzieć, że Sąd Najwyższy postanowił w ramach tego, o czym wszyscy mówimy, czy wybory prezydenckie pierwszego czerwca druga tura była legalna, czy nie. Oczywiście nie mamy decyzji o tym, że była nielegalna, ale możemy mieć pierwiastki tego, że mogą wybory być powtórzone. Cześć, ja mam na imię Sebastian i na tym profilu jak zwykle polityka, informacje i ciekawostki bez cenzury, więc nie zapomnij mnie zaobserwować, bo już jutro to, na co tak naprawdę możesz czekać, a więc tak. Sąd Najwyższy ogłosił, że ma prawie dwieście pięćdziesiąt protestów wyborczych, co powoduje, że dwieście pięćdziesiąt spraw jest już analizowanych przez Sąd Najwyższy. Sąd Najwyższy także poinformował, że w trzynastu przypadkach postanowił ponowne przeliczenie głosów, do czego zobowiązał w ramach pomocy prawnej odpowiednie sądy, tam gdzie komisje teoretycznie popełniły omyłki. W tym wypadku Sąd Najwyższy powiedział, że głosy muszą być przeliczone, ale procedurę ich przeliczenia ustanowi dany sąd rejonowy. W niektórych przypadkach sędziowie postanowili powołać trzyosobowe składy sędziowskie, w innych wypadkach mamy sędziego i dwóch pracowników sądowych, nie sędziów. Krajowe Biuro Wyborcze już przesyła dokumenty, zapieczętowane worki z kartami do głosowania do odpowiednich sądów. Na temat tego, jak wypadło przeliczenie głosów, dowiemy się prawdopodobnie we wtorek, w środę, co będzie już niestety po terminie do złożenia ostatnich protestów wyborczych. Mimo tego, co sugeruje Roman Giertych, że wybory powinny być powtórzone, to moim zdaniem najpierw Sąd Najwyższy powinien stwierdzić bez żadnego cienia wątpliwości, że przeliczymy wszystkie głosy i potwierdzimy, czy nie doszło do fałszerstw na potężną skalę, bo tylko przypomnę, że prawie czterdzieści procent komisji było w ramach przewodniczącego danej komisji obstawionych przez skrajną prawicę, a także ludzi od Czarnka, którzy wykorzystali luki prawne, które Prawo i Sprawiedliwość im dostarczyło. Więcej na ten temat na moim YouTubie, link masz tutaj, ewentualnie w moim bio.